Niczym tej platformy, bo...
Wi witam, witamy się jakoś z widzami, czy nie?
Rób co chcesz. Się z nikim nie witam.
Dobra, wi witam was, widzowie. Wieczór jest, po pierwszym dniu szkoły już mam, już jest przejebanie, już się nam nudziło, ale no cóż. W ogóle tysiąc osiemset prawie zebrałem siana. Latałem z tym sierpem i zbierałem to siano. Na tego Amogusa. Dobra, dzisiaj jest plan, żeby pokonać mózg.
Gz. Kila potężnego.
Chyba ty. E, <laughs> W ogóle dopiero teraz zauważyłem, że na moim głów...
No, nie wiem.
W ogóle teraz dopiero zauważyłem, że na moim głównym świecie już mam max zdrowia, a nadal tego King Slime'a na zdrowie nie pokonałem. Na normalu. Przypominam, na normalu.
Zdrowia, czyli czterysta H P miałeś?
Tak. No, jakbyś, no jakbyś mi nie, nie kradł zdrowia, to bym miał już na pewno.
Oj. To kradł. Co masz na myśli przez kradł?
Nie kradł, tylko wziął dla siebie.
Tyle samo.
Wziął dla siebie.
Mamy tyle, mamy tyle, mamy tyle samo H P, więc. Granaty.
Mam shurikenów pełno, one się przydadzą.
Mamy sześć granatów.
O, nice.
Granaty?
Mam cztery.
Granaty.
Ja mam cztery granaty, nie musisz mi ich dawać.
To będziesz miał dziesięć.
Ja i tak źle rzucę. Dobra, to mróżkę, to mróżkę trochę poużywam, ale coś szczerze nie jest chyba za to.
Wystarczy, że one...
Bardziej na tego bossa.
E, może... Masz ten mieczur potężny?
Dobra.
A, e,
No jest lepszy. O!
my?
Na, na kim się respi?
Muzyka z duma.
Muszę sobie pobrać tego moda.
Zaraz ci...
O! Na mordzie mi się zrespił. Co ty masz? Czym ty... Co to jest?
Znalazłem, znalazłem.
O, ty pierdol.
Fokusuje się na mnie, ty w niego tam strzelaj albo coś.
Ja się zajmuję jego poplecznikami, sorry.
Pierdzielam.
O. Shurikenami w niego będę rzucał. O! Respi się na mnie. Dobra. Ale go trafiam tymi shurikenami.
To nie jest dobra. Nigdy jej nie doceniłem. Skończyłem mi się. Uk. Miałem jeszcze strzały sobie zrobić, ale okej. Dawaj granaty w niego, nie. W domu zrobił?
Gdzie on?
Co jest?
A tu, na dół się zrespił.
Lamus.
Zły teleport mu wyszedł. Ej, co? Granaty? Ale jak w niego trafię, to co się... Kody nie!
Się odbijają po ziemi.
Chyba se dom wysadziliśmy. Chyba dom wysadziłem.
Nie tam. Ale nie, te granaty nie wybuchają tak. Oni niszczą kratek.
Oj, bardzo dobrze. Ej, sorry, bo ja go trochę odciągnąłem od tego.
Wracaj tam. Wracaj tu. Weź wydaszuj pod nim, co? Albo coś.
Już, już, tylko mam mało zdrowia i jest y, little problem, bo jeszcze mam trochę czasu do leczenia.
Mógłby się, o właśnie, na tobie zagrować.
O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, proszę pana. On jest teraz mały. A widzisz? I robisz takie manewry. On nic ci nie może zrobić, on jest takim lamusem.
Czasem ja nie potrafiący go pokonać.
Lamusem.
Pamiętam, jak jeden odcinek zrobiłem.
Chodź tu. On czasami robi taki większy skok i się teraz...
A żal...
O, widzisz? Tak to się robi.
Okej.
Daszujesz od niego. Jeśli nie masz dasha, to pokonujesz go.
Dobra, to już będę...
Au, au.
Czekaj, pokonuję go po leczniku, wiesz, bo...
pięćdziesiąt niebieskich slamów, gratulacje. Dostajesz baner.
Congratulations. Będziemy mieli...
Baner ci zwiększa obrażenia do niebieskich slime'ów, jakby.
Wiem, wiem, wiem. Wiem, co robią banery, zauważyłem już dawno.
O nie!
Cody!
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 Tak, nie.
Ej, kurwo jebana.
Chodź to wykończ go, bo to ty musisz to zrobić. Ja już to zrobiłem.
Dobra.
Różdżki użyj. O, zrespił się.
O, as. A kurwa, różdżki użyć tego gówna jebanego. Jak niego ani razu nie trafię praktycznie.
O, auć.
Jezu, to jest takie gówno.
Celować. Skill. Skilla potrzeba, ej.
Bardzo, tylko że w niego trafić.
Wyobrażaj sobie. Uciekaj od niego, ej. Uciekaj od niego.
Że...
Co ty robisz?
Nie wiem. Próbuję go trafić tym gównem.
O.
Mam tyle many, że praktycznie mam nieskończoność tej many. Ej, uważaj. Bo zaraz umrzesz. Tego byśmy nie chcieli.
<laughs> No widzisz?
Dobra. Jej.
Widzisz, mówiłem.
Jej, pokonałem...
To można miecz.
Dobra, mamy to.
Patrz, jakiś, jaki Sean.
To?
Blue, blue, gulp, gulp, tak mi powiedział. Czy głaszczę go?
Co to? Um, nielegalne części <laughs> pistoletu.
No tak, są zabronione w kilku krajach.
I, I mam to u niego sprzedać, tak? Ej.
Tam więcej pieniędzy ci dadzą.
Patrzę, czy coś jeszcze mógłbym sprzedać. Dobra, pokaż mi. Nie da się. Jak sobie będę sprawdzał różne rzeczy, czy da się coś z tego stworzyć, czy nie.
Gwiazdki przy sobie.
Bombę rzuciłem! Uważaj!
Co ty odwalasz?
Przez przypadek. Nie chciałem.
Nigdy nie trzymaj bomby na swoim hotbarze.
Ale do craftingu chciałem zobaczyć, czy można coś z bombą zrobić i się rzuciło po prostu. Nie trafiłem.
To. Pato, pato.
<gasps> Jo, a, no ty, ona tu leżała, ty, ja to chcę.
To. No.
To jest Don't Starve referencja.
No.
Abigail, dokładnie.
A no zostaje coś, nawet jeśli ci broń da.
Jo, Don't Starve.
Patrz jak bije.
No na wszystko bije. To zależy od tego. Ty, dwie mamy.
O.
Okej. Bo ona ma dwa tryby. E, ma jeden tryb taki denerwowany i ona wszystko wtedy atakuje. Chyba że tutaj tak to nie działa, a jest taki tryb, gdzie ona atakuje tylko coś, co ciebie zaatakuje. Chyba teraz jest w normalnym trybie. Widzę, że nic nie atakuje. A da się to jakoś zmienić? O, i teraz będzie wszystko atakowała.
Nie wiem. Nie wiem.
Nie, nie wiem. Ale ona jest mocna. Don't Starve jest dość mocna. To jest jedna z lepszych tak jakby rzeczy. A właśnie to jest śmieszne, bo ja ten kwiatek widziałem i nawet nie byłem pewien, o co z tym chodzi.
O.
Tylko powiedz mi, kiedy on się zrespi, żebym te brzoskwinie zdążył zjeść i ten...
Patrz to.
Gdzie ty idziesz? A, pylon.
Tam szybciej od ciebie.
Pylon, no tak. Edytuj. Umarłeś danego dnia. Dobra, nie musisz się już tepać, wypierdalaj tam.
Jestem.
Let's go. Dobra. Może lepiej nie walczyć w nocy? Nie wiem, coś jeszcze zrespi. Zombie z Minecrafta.
W podziemi to nie ma znaczenia, ale okej.
Zombie z Minecrafta się pod ziemią zrespi. Najlepsze jest to, że jak jest ciemno, to wystarczy po prostu patrzeć na mapę i używać na przykład podwójnego skoku, jak nie jesteś pewien, czy coś się nie zabije. Gdzie ty jesteś?
No. Daleko, daleko jestem już.
A, bo to gówno mnie to atakuje, dobra. Może. Zastanawiałem się, co mnie atakuje, a to te gówno takie. Wiesz, które?
O.
O, Abi mi pomaga. Boże, ja nic nie widzę. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Pokaż. Dobra, tam jesteś. Dobra, biegnę do ciebie.
Arachnofobia, ja bym uważał trochę.
Przypierdolę ci zaraz, jak zobaczę jakiegoś pająka. To ci przypierdolę, zobacz.
I czemu mi?
No bo kurwa, wybrałeś jaskinię, gdzie są pająki. No chyba ci coś boli.
W każdej jaskini są pająki. O co ci chodzi?
Chuja, prawda. Była jaskinia, w której nie było pająków. Pierdolisz głupot. Dobra, ło.
Do tej jaskini trzeba pójść.
Dobra, ja wiem, jakie tu pająki wyglądają i nie są najgorsze. Ale i tak nie są przyjemne do oglądania. Znaczy nie jestem takim stuprocentowym arachnofobem, no ale mnie obrzydza to kurwa. Gówno jebane. Dobra, no. Dobra, oświecę ci trochę, spróbuję przynajmniej. Shuriken?
Okej.
Yy, tu będziemy walczyć. Gdzie tu kurwa widzisz pająki? Ja nie widzę. Okej, jest.
Zabiję wszystko.
Eee, wypierdalaj. Wypierdalaj. Dobra, to jeszcze nie, nie wyglądają źle. Jeszcze tak wyglądają bardziej jak kleszcze, ale te pająki z normalnego miejsca. Ty, te Abigail naprawdę dużo, ale te pająki tu będą chodzić, ty, trzeba zabudować. One tu będą włazić cały czas. One tam gdzieś się respa mają.
Nie, to nie, nie ma, nie. To nie jak, to nie jak w Minecrafcie, że ma spawner, co nie?
Nie, że spawner, no ale one tu będą przechodzić cały czas. O, takie zrobię, żeby nie ten. Ale one i tak tam przełażą jeszcze z dołu.
On mnie goni. O, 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 nie goni, goni mnie. O, boję się, boję się, boję się. Uuu. O kurde, ale mu łupiesz.
Nie śmiesz, nie, nie śmiesz się z arachnofobii. O, tu przechodzą znowu. Widzisz? One... Mówię, że to nie jest jak w Minecrafcie. To jest jak w Minecrafcie. Mają spawny swoje, tylko że ich nie widać.
No.
Widzisz, że on teraz nie przejdzie. Widzisz kutasa? Dobrze mu tak. Gin tam, kurwa.
Oczywiście, no dobra, niech będzie.
Gin tam, gin ten śmieciu jebany. Ale mam szczęście, że cię zabiłem. E, dobra. No i jeszcze, Jezu, tu będzie trzeba wszystkie dziury zatamować, żeby nie przełaziły. Ten, co cały czas tu się próbuje.
Masz drewno? Masz dużo drewna?
Czekaj, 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 czekaj. Mam osiem palmowych i dwadzieścia machaniowych, a samego drewna mam trzysta dwadzieścia cztery.
Weź, daj, zrób jakieś dwieście platform.
Hmm. Czekaj. Spamowanie.
Nie trzymać, okej.
dwieście dwa, no dobra. Nie, wolę tak, ćwiczę wtedy ręce. A, nie przejdziecie kutasy, dobrze mam tak. Jeszcze tam na dole przybuduję, żeby nie właziły nam. Bo będą nam przeszkadzać te pająki, już to widzę. Dobra, tu przybudowane. Wiem, że gównianie, ale o, tego siana mam najwięcej, więc będę jakkolwiek budował. O, tak żeby nie przeszły.
Będę musiał tamtędy przejść z, jak, z pewnych powodów. Trzeba niszczyć takie serca, co nie?
A, no, no to zniszczysz, a...
Dopiero jak, zniszczy, jak się zniszczy trzy, to wtedy się zespałni boss. O to chodzi. Zniszczyłem jedno i dlatego był ten tekst, co nie?
A,
O który się pytałeś.
a, dobry.
Powiedział, że już jedno zostało zniszczone, o to chodzi.
Okej. Ale widzisz te pająki tam cały czas gnoje. Giń. Gincie. Umierajcie. Najszybciej, jak możecie. Dobrze. Przez ścianę mogę zbierać pieniądze?
Masz jakiś boost, masz jakieś te buffy?
Mogę doskonale.
Masz jakieś potki albo coś?
Właśnie żadnych nie przyniosłem ze sobą.
Weź sobie cokolwiek.
Ale nie było żadnych fajnych chyba tam, wiesz?
Mogłeś sobie zrobić, mam, mam butelki. Bo utknąłem, nie, nie mogę stąd wyjść, bo w...
Jak...
Też jak robi, robiłeś schody i my, myślałeś, dlaczego nie możesz zejść w dół, ale możesz wejść do góry.
Aha.
Ta sama sytuacja, ta sama sytuacja.
No to dobra.
Tych skał nie możesz zniszczyć kilofem.
Mhm. To świetnie.
No to tego typu X D. Co mogę zrobić?
No możesz się tepnąć.
Teleportuję się do ciebie. Mogę się do ciebie teleportować. Jesteśmy w tej samej drużynie?
Mm, czekaj, no niebieska. O, teraz. Boże. Tylko teraz znowu się nie wpierdol, bo ci tam nie uratuje.
Nie. Nie. Nie zamierzam. Co robię nejdzika.
Czekaj, bo mi się... Chwilu, chwilunia.
Nejdzika, nejdzika robię.
Chwilunia. Bo muszę wody kliknąć.
Nejdzika robię.
O.
O, spierdzielam się, zaczyna.
O, o, wody nie zdążyłem zakręcić, dobra. <laughs> Wody nie zdążyłem zakręcić. Dobra, mm, gdzie on jest? Nie widzę go.
Przylatuję. Z dołu przylatuję.
Okej.
Teraz będzie.
siedem i...
O.
O, o, tutaj jest. Czemu nie mogę miecza wziąć? Okej, czyli on takimi minionami wali. Dobra, teraz rozumiem logikę tego bossa. Ej, dobra, ty, on mi tak mało zadaje, że mam bekę trochę. Well.
Zadaję różne efekty, co nie?
Zauważyłem jakiś...
Co?
Mam brain dead chyba. Czy płuca? Nie wiem, co to jest. No.
Brain dead, no tak.
<laughs> Brain dead.
Brain dead, ale śmieszny żart, ale że zawalił.
Nie miało mi tak wyjść.
Moje strzały
Ej, nie miał mi taki żart wyjść, sorry. Ej, to nie miał, to nie było specjalne. Ej, on się...
tak zależy co słuchali.
Ej, czy on się na pająkach teraz zajął? Czy tylko mi się wydaje?
Moje strzały są takie fajne, że przebijają przez wszystkie... O, teraz się zaczyna. O, widzisz?
Oj, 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 oj.
Nawalam z niego do, do miniguna.
Mózg sercem, zrozumiałe.
Minigun.
Tak to działa. O!
Widzisz?
E, może uważ...
O, o tym mówiłem, o tym mówiłem, o tym.
Ej, ale fajne efekty. Lol. U, nakładają się. Ej, nie, nie jest jakiś silny.
Zawalę na mnie, co nie?
Well.
Więc korzystaj z tego.
A, okej.
Ciężko powiedzieć, który jest prawdziwy. O kurde, nie wiem co teraz, nie wiem, nie, nie wiem co zrobić, nie wiem co zrobić. Który jest prawdziwy.
Ej, ej, ale strasznie łatwo go unikać w tej formie. Ja biję po prostu któregokolwiek. Znaczy ja i tak mam przebijające, więc dla mnie to bez różnicy.
Zdycham chyba. Zdycham chyba, zdycham chyba. O co chodzi?
Nie zdychaj, nie zdychaj! Koniec! Jo! Zrobiliśmy to.
To było łatwiejsze niż mi się.
Oj, oj. Ej, no, to było zbyt proste. Jezu, <laughs> nienawidzę
Znalazłeś coś?
Kurwa, tak znalazłem, bo ja nic nie widzę, do cholery. Grafika. Paralaksa?
Be- będziesz wiedział.
Nic nie robi paralaksa.
Będziesz wiedział, kiedy znajdziesz. Tyle powiem.
Kursor. Please, dajcie mi tu jakieś... Nie da się. Ja nie wiem, co ja teraz mam zrobić, bo ja nic nie widzę dosłownie. Nie wiem, gdzie się zrespić, nie wiem, gdzie stanąć, żeby wydostać się stąd po prostu.
Znalazłem, znalazłem. Muzyka mi się włączyła.
Dobra. Dobra, tepię się do siebie.
Lepiej się do ciebie, kolego.
Uważaj, meteoryt pali, co nie? Tak jakby co.
A. Jej.
Parzy. O, właśnie tak cię parzy.
Dobra. Um, I co musimy zbierać?
Kilofem możesz to wykopać, co nie?
O, dobra. Tym nowym. Jej. Tu na hita mam.
No bo, no bo jest, no bo jest ten baner, co nie?
O tego korbacza.
Masz to na hita.
Ale, ty, ty, ale ten korbacz, kurde.
Bo tutaj postawiłem baner tego, dlatego zadajesz tak dużo.
Dobra, to ty, to ty kop, a ja te będę niszczył. To będzie najlepsza rzecz. Jedyna chyba logiczna rzecz, jaką będziemy obecnie robić. A jak sobie ten miecz radzi? Bo ja sobie chciałem go sprawdzić. Ałaj. Kutasie. Ładnie. Ładnie.
Czy jak miecz, no, szczerze mówiąc.
Gorzej, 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 gorzej niż ten korbacz, ale nie najgorszy. Czemu jak naciskam myszką nie na broń, to nie mogę jej wziąć? W sensie przedmiot. Jakieś ustawienie mi się włączyło, czy co?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Dosłownie chcę nacisnąć i mogę tylko numerycznie to wybrać.
Scrollem nie robisz?
Hmm?
Scrollem nie przesuwasz sobie?
Nie, nie lubię scrollem przesuwać. Czasami za mocno pójdzie mi scroll i już przesunę coś innego. Uważaj. Dobra.
To zmniej, to zmniejsz sobie czułość albo coś.
A jeszcze biologię, to masz biologię?
Ale jeszcze nie potrzebuję biologii.
Jeszcze nie potrzebujesz. Ale w ogóle masz ten przedmiot?
No przecież mam biologię.
Mm,
Nie wiem, czy mi się... Nie no, przy... no czwarta klasa jeszcze. Ło. Woda powinna gasić ten meteoryt, lol. Change my mind. Znaczy nie tyle gasić, co żeby mniej cię przypalało. Podgasić, o.
Dobra, tyle wystarczy. Już mamy wystarczająco na sto procent, więc ja spadam.
Bo nie! Czemu mnie samemu zostawili? Dobra. O, też mamy jakiś banan.
Jak coś, to się pytaj, to najwyżej odkupimy.
Dobra, dobra. No. Dobra, zdążyłem. Co tworzymy z tego?
Teoretycznie też sobie... Dobra. Czas, u, czas na to. Czas na twoją zbrojkę. Daj swoje rzeczy. Daj swoją tę meteoryt.
Masz. Czekaj, czemu ci nie mogę nagle tego wyrzucić? Masz. No.
Okej. Czas na zabawę.
No.
Teraz. Już ci buduję.
Mhm. Jakaś dobra bardzo.
A to. Rzut.
Uuu.
Rzut.
O, obrażenia magiczne zwiększa. Pięknie. Fajna ta zbrojka.
To. Teraz coś. Teraz coś jeszcze.
No.
O! Broń.
Uuu, pistolet kosmiczny. Ładny. I on ma nieskończone ziommo.
To już jest broń, co nie?
E, ale on ma nieskończoność.
Nieskończono, nawet ci many nie zżera, co nie?
O!
Bo masz tą zbroję. Dzięki tej zbroi masz nieskończoność many, używając tego pistoletu.
Nice. I coś jeszcze można z tego zrobić?
Tracisz many, używając tego pistoletu.
Fajnie. Coś jeszcze mogę dzięki temu robić?
Pistoletowi?
No. Znaczy, czy da się jeszcze coś z meteorytów zrobić?
Możesz sobie zrobić... Da się? Mogę sobie, mogę sobie tę amunicję zrobić.
O. I coś jeszcze? Nie.
Można jeszcze zrobić takie coś, co strzela gwiazdami.
O.
Pistolet na gwiazdy. Z mojego mini szarka.
Śmieszne.
Amunicja to są gwiazdy.
To przebija!
To jest bardzo...
To nie ma dużego damage'a, ale to przebija.
I robi jeszcze Pierce'a, co nie? Ja tą, ja tą zbroją pokonałem tą górę, tą górę mięsa, co nie?
No.
Ja tą zbroją ją robiłem.
Ha.
To tak niszczyło to coś. To było takie dobre.
Ha. No dobra.
Za drugim podejściem to zrobiłem, co nie?
<laughs> Czyli umarłeś raz.
No tak, ale no cóż, no.
Ale zbroja to zbroja.
Ostrzegawczo tylko umarłem.
Dobra. No to chyba kończymy, nie?
O, patrz co ty, patrz co, patrz co te meteor, meteorowe kulki, kulki robią. Co?
Odbijają się! Ją. Fajne.
No.
A się fajnie świecę. To co, kończymy, nie?
Ona to wygląda.
Dobra. Ty jeszcze coś robisz, czy mamy już wyjść?
Siup.
Dobra. To już zapisuję.
Czekaj chwileczkę, moment.
Ustawienia. Dobra. Nie no, to jest zbyt fajne.
Sobie. O, teraz mam pięćset amunicji.
Nie mogę, nie mogę przestać się tym bawić. Super. Dobra, to co, już mogę?
No to wygląda.
Dobra. Fajnie było dzisiaj. Kurde, tyle zrobiliśmy.